W trzeciej gimnazjum mój WF-ista Bartek Soszka z Garwolina polecił mnie trenerowi Drobkowi tutaj do Puław. Przyjechałem na test i zacząłem grać w piłkę ręczną. Nie, raczej nie. Każdy coś tam jakoś na swój sposób uprawia sport, ale nikt nas taką zawodową, nikt zawodowego sportu nie uprawia. Piłkę ręczną zacząłem właśnie tutaj, przyszedłem od pierwszej liceum, a wcześniej dużo grałem w koszykówkę. Zawsze było prawe rozegranie, coś tam na skrzydle, ale raczej, raczej to jest nie, nie ten temat. Daleko mi do ideału, więc nie wiem za bardzo, no ale na pewno szybkość, duże pole widzenia, dobry rzut z daleka. Rok temu na przykład grałem dużo więcej na kontakcie, starałem się grać na, do szóstego metra, a, a nie rzucałem nic z daleka, a w tym sezonie jest w sumie odwrotnie, nie, nie rzucam z szóstego metra, rzucam z daleka, więc tak i trochę tego, i trochę tego. Staram się być spokojny, ale czasem emocje wezmą górę i potrafi być wybuchowe, ale staram się być spokojny. No, można tak powiedzieć, jestem najstarszy, ale... Ale czy jako kapitan jakoś nie, mamy mniej więcej taki sam rocznik, wszyscy są z tego samego wieku. Staraliśmy się zrobić taką fajną ekipę bez tam żadnych szefów. Na pewno jest nas dużo mniej. Jest, nawet w zespołach Superligi czasem się zdarza, że na prawym rozegraniu gra ale praworęczny, praworęczny zawodnik, czyli że jak nawet na tak wysokim szczeblu jest ciężko, żeby znaleźć osobę z lewą ręką, no to jednak chyba powinni nas doceniać. No na moim na pewno, na, roz, na bocznych rozegraniach to bez, bez takiego większego wzrostu to tam nie ma czego szukać. Nie na wszystkich pozycjach trzeba być wysokim. Na środku można być małym, szybkim, na skrzydłach są zazwyczaj nis, tacy niżsi chłopacy. Na bocznych rozegraniach uważam, że bardzo pomaga wzrost. Studiuję wychowanie fizyczne tutaj w Puławach na filii U M C S-u. No jest dużo, na pewno dużo więcej tak jakby z y, obowiązków przez to doszło, ale, ale staram się jakoś to wszystko pogodzić i żeby wszystko się zgadzało i w sporcie, i w nauce.
Mam taką nadzieję, że w końcu tutaj będę grał, dostanę się do pierwszego zespołu. No myślę, że każdy chłopak u nas w drużynie, w drugim zespole ma takie ambicje, każdy chce tam grać, każdy chce się tam pokazywać, to jest zupełnie inny poziom i to by było spełnienie marzeń. Czasem się zdarza, że jestem tam dobierany do treningów, tak jak przed tym moim debiutem trenowałem właśnie, bo chłopacy byli na, na kadrze i większość ich nie było i ktoś musiał tam załatać dziury i ja byłem, pomagałem w treningu i dostałem nagrodę debiutu. Pierwsza a druga liga bardzo się, aż tak się nie różni jak pierwsza Superliga. Superliga to jest zupełnie inny poziom, tam to żadna z ekipa z pierwszej ligi nie może się przyrównywać do Superligi. Niby jestem najstarszy, ale jakaś wielka różnica między nami nie jest. To jest dwa trzy lata. Z najmłodszym zawodnikiem chyba jest trzy czy cztery, już nie wiem. Chciałbym brać na barki odpowiedzialność w takich ciężkich chwilach w meczu. Lubię, jak na hali są pełne trybuny, ale ja nie zwracam na to uwagi. To totalnie nie czuję, nie czuję hali, nie czuję tak jakby trybun. Nie, mi to nie robi żadnej różnicy, czy są... Znaczy, no jak są puste, to nieprzyjemnie, ale jak są pełne, to, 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 to mi nie wadzi, ani bardzo mnie to motywuje na pewno bardziej. Mieć tutaj własnych kibiców, którzy ciebie dopingują, krzyczą twoje nazwisko, to jest zupełnie dużo lepiej niż jak kibice buczą na ciebie. Tak, oczywiście. Ja, u mnie rodzina bardzo mnie wspiera w tym wszystkim od początku. Od początku cały czas zawsze są ze mną, na, na każdym meczu, który mogą, to są i dziękuję im bardzo za wsparcie, bo bez nich to na pewno nie byłoby takie wszystko piękne i kolorowe. Nie mamy tutaj takich grupek, staramy się być jedną zwartą ekipą, która jak wychodzi na miasto, to wychodzi wszyscy razem, a jak trzeba coś zrobić, to wszyscy razem. Jeden za wszystkich próbujemy. I nie, nie robimy tutaj pojedynczych grupek, wszyscy się trzymamy razem. Spokojny, w miarę ułożony, tak mi się wydaje. Ja lubię wyjść na miasto, spotkać się ze znajomymi, porozmawiać z nimi. Czytać książek za bardzo nie lubię. Lubię słuchać dużo muzyki. Lubię oglądać filmy komediowe i jakieś takie historyczne albo dokumentalne. Staram się słuchać jakiejś muzyki, taka, która mnie i zmotywuje, i zrelaksuje zarazem i, i w miarę wejść na spokojnie w mecz i zrobić swoje.
Najwięcej czasu spędziłem z trenerem Drobkiem, bo trzy lata liceum i teraz ten rok leci. To na pewno on, on we mnie wszczepił na taką chęć grania i to dzięki niemu w dużej mierze jestem tu, gdzie jestem, bo to on mnie tak jakby tutaj przyjął do Puław i tak jakby od pierwszej liceum mnie prowadził. Na pewno też trener Zbigniew Markuszewski, który też dużo rzeczy mnie nauczył, który pokazał mi inne tak jakby ścieżki tego wszystkiego. Był Piotrek Pezda, który przez tam pół roku, ale też na pewno dużo rzeczy się od niego dowiedziałem. No od każdego trenera starałem się wyciągnąć jak najwięcej i jak najlepszych rzeczy i, i z każdym współpracę wspominam bardzo, bardzo przyjemnie. Odpoczywać przed następnym treningiem, robię sobie jakiś obiad, lubię w miarę gotować, także zawsze coś sobie ugotuję. Spędzam czas z dziewczyną, no w lato lubię wyskoczyć na rower.